Witam wszystkich bardzo serdecznie. W związku z tym, że w końcu udało mi się chyba skompletować cały sprzęt do vlogów, nowy sprzęt do vlogów, tak, bo zmieniłem urządzenie, już iPhone'em nagrywał nie będę, tylko kupiłem aparat, kupiłem mikrofon, odpowiedni kabel, bo wcześniejszy akurat był dopasowany do mikrofonu, który miał przejściówkę na iPhone'a. I po tym, jak zacząłem nagrywać materiał i zebrało się tych ujęć około czterdziestu, z dziesięć gigabajtów materiału i wrzuciłem to na kompa, okazało się, że nie ma dźwięku w ogóle, tak? A był to taki właśnie, powiedzmy, podobny materiał do tego, który miał być testami, daily vlogiem. Było to chyba w niedzielę albo w sobotę. No i okazało się totalną klapą, bo, bo, bo dźwięk się nie nagrał, a sami wiecie, jak nie ma dźwięku, no to tak naprawdę nie ma nic. Tak też dzisiaj poświęcimy sobie, powiedzmy, częściowo na testy sprzętu pod względem jakości, pod względem dźwięku, pod względem tego, jak to będzie później wyglądało. Chciałbym, żebyście wyrazili swoją opinię, czy taka forma, może nie, nie, nie tyle taka forma, ale czy jakość vlogów jest troszeczkę lepsza, czy Wam się podobało, co byście ewentualnie jeszcze mogli tutaj dodać z takich elementów, powiedzmy, wizualnych, bardziej wow, tak? Bo, bo parę ujęć też chciałbym dograć innych, ze względu na to, że zacząłem się też troszeczkę bardziej interesować tym nagrywaniem, montażem, troszeczkę tutoriali pooglądałem. Stąd tak naprawdę też właśnie doinwestowałem trochę pieniędzy w ten sprzęt i tak naprawdę w sumie brakuje mi tylko jeszcze obiektywu takiego szerokokątnego, ponieważ aparat, który mam, nie ma wymiennej optyki. I w momencie, kiedy nagrywam pozowanie, kiedy chciałbym nagrywać pozowanie tutaj zawsze od okna, gdzie, gdzie mam swoje miejsce, to jest po prostu za wąski kadr, nie mieszczę się, a można dokupić taką nakładkę z adapterem na szerokokątny obiektyw, który będzie właśnie obejmował mnie całego, więc to jest kwestia tak naprawdę, no nie wiem, paru dni. Do tego czasu nie planuję też żadnego check-inu robić, więc myślę, że już przy następnej okazji tego obiektywu użyję, tak? Z takich rzeczy jeszcze u mnie, które się wydarzyły albo które się będą wydarzały, które się wydarzą, to dzisiaj wydarzyła się sytuacja, w której poczułem się bardzo zdenerwowany, ponieważ przygotowałem się do tego, żeby pójść zrobić sobie badania. Wykupiłem pakiet na stronie diagnostyki. Swoją drogą dużo taniej wychodzi kupowanie online pakietów badań. Są na stronie diagnostyki w sklepie online takie właśnie specjalne pakiety, czasami nawet pięćdziesiąt procent taniej niż normalnie w stacjonarnych punktach. Z tym, że nie w każdym punkcie można to zrealizować i tam są zwykle w każdym mieście do wyboru wyznaczone do tego placówki, to miejcie to na uwadze. Ale swoją drogą to, to polecam się tym zainteresować, bo można zaoszczędzić sporo pieniędzy. Ale do sedna. Wykupiłem pakiet, wstałem rano, wszystkie jakby czynności związane z codzienną rutyną, zawiozłem młodego do żłobka, wracając ze żłobka jechałem na badania, byłem już cztery godziny na czczo, po czym wchodzę do punktu, do gabinetu i panie, które tam siedzą, mówią mi, że bez maseczki mnie nie obsłużą. Także No. Domyślacie się, jaka była moja reakcja, aczkolwiek i tak byłem stosunkowo grzeczny, natomiast swoje zdanie na ten temat wyraziłem i wyszedłem. No, albo zrobię jutro drugie podejście z maseczką do tego punktu, albo poszukam innego, gdzie może tej maseczki nie będę musiał mieć, ale wątpię. W każdym razie no, paradoks jest straszny. Nie chcę tego dłużej ciągnąć, chcę to mieć ze sobą, więc w tej materii zamykamy temat. To, co, o czym wspomniałem, co się może wydarzyć, to planowałem redukcję do swoich urodzin, ale prawdopodobnie skończę ją nie w tym tygodniu, a końcem przyszłego, ponieważ, ponieważ co, no w zasadzie za wiele się już nie zmienia. Nie chcę jeszcze bardziej ciąć kalorii, bo odczuwam to już na tyle mocno, że nawet pod względem sylwetki i, i środków, które gdzieś tam używam, a których używałbym w przypadku normalnego prepa, nie jest to jakby, Boże, nierównoznaczne, tylko wymierne, tak, do, do tego, jak ta sylwetka się zmienia. Zaczynam się robić płaski, jakby bardziej mokry, mimo tego, że robię dużo cardio, no ale mam mało kalorii, więc wydaje mi się, że jest troszeczkę na odwrót niż bym tego oczekiwał, natomiast też nie robiłem żadnego, znaczy zrobiłem jeden refit taki solidnie, solidniejszy. Łukasz powiedział, że to jest chujnie refit, że tak powiem. Tak, bo tam miałem jeden dzień pięćset gramów węglowodanów, drugi sześćset i, i to jest jednak za mało. No pomijam to, że były jakieś tam pojedyncze losowe sytuacje, w których, nie wiem, byłem na grillu, na obiedzie u, u Asi mamy, czyli u teściowej. <laughs> I tak naprawdę w te dni właśnie też obcinałem kalorie do tego, żeby powiedzmy, no nie wiem, w tym czasie zmieścić się w swoim wyznaczonym makro, a w zasadzie od dziewięciu tygodni żadnego porządnego refeedu, że tak powiem, ani żadnego porządnego cheata nie zrobiłem, dlatego też no, nie chcę tego dłużej ciągnąć, bo wiem, że na ten moment się za wiele nie zmieni. Musiałbym tak naprawdę, no nie wiem, albo dołożyć środków, albo spalaczy, albo nie wiadomo co jeszcze, a nie taki był generalnie zamysł tej redukcji. Biorąc pod uwagę i tak to, że zrobiłem bardzo dużo, w sensie bardzo dużo, no, no forma mi się poprawiła na tyle, na ile, no może nie bym chciał, ale z czego mogę być zadowolony, więc dociągnę ten tydzień do końca, tak, przyszły i, i na tym będzie koniec. Zrobię też podsumowanie tej redukcji w kolejnym materiale, znaczy nie w kolejnym materiale, ale na pewno zrobię podsumowanie i później już jakby po tym całym przedsięwzięciu będą kolejne materiały związane z tym, jakie mam dalsze plany startowe, w sensie dalsze plany na, na ten rok, na przyszły rok i, i co będzie się powiedzmy tam u mnie działo, tak? Zdradzę tutaj troszeczkę, że naprawdę będzie Dużo fajnych newsów, także śledźcie, bo, bo, bo będzie warto. No, jestem po śniadaniu, nie nagrałem tego, bo tak naprawdę byłem już głodny, wkurzony. Zjadłem na śniadanie sobie tam dwie bułki wieloziarniste z Lidl, one mają bardzo mało węgli, dwieście pięćdziesiąt gramów szynki, trochę pomidora, trochę cebuli. Wypiłem kawę i dopiero siadając tak naprawdę do komputera, do swoich jakichś tam codziennych obowiązków, do maili, zobaczyłem, że jest aparat, więc ustawiłem go i, i zacząłem nagrywać. Także słowem wstępu właśnie chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że mam tutaj obok wyświetlacz L C D, żebym się widział. Obiektyw mam tutaj i staram się patrzeć, ale teraz muszę spojrzeć, bo chcę zobaczyć, ile jest materiału nagrane. siedem minut gadania, także będę powoli kończył. Tutaj ogarnę sobie wszystkie rzeczy związane, powiedzmy, z moją pracą. Później pewnie będzie już taka godzina, że będę robił kolejny posiłek, więc o tym opowiemy i to będzie taki, powiedzmy, nie wiem, luźny daily vlog. Mam nadzieję, że przypadnie Wam bardziej do gustu niż poprzedni, bo tam też były jakieś komentarze, w których w zasadzie niezadowolenie się pojawiło. A z jakby całego dnia sytuacja wygląda tak, że jestem jakby sam przez cały dzień, będę odbierał Bartka, Asia ma zlecenia, nie będzie jej do wieczora, więc to też będzie znowu taki, powiedzmy, cały dzień z Bartkiem, tak? Fajerwerków raczej tutaj nie będzie, ale to na ile się uda i co się uda zrobić, to, to, to po prostu zrobię. Okej. Widzimy się z niebawem. Okej, przechodzimy właśnie do posiłku numer dwa, tam w ogóle w tle nie będzie tego widać, więc podejdę od razu. Pokażę Wam, bo zacząłem oglądać podcast Dawida z Markiem Fischerem. Bardzo fajny, polecam. Wiele takich rzeczy, z którymi, znaczy, które Marek powiedział, które, mimo że to dopiero początek, które sam popieram, sam się z nimi też utożsamiam, więc jeśli ktoś ma chwilę, znaczy chwilę to jest godzina dwadzieścia minut, to, to bardzo polecam. Natomiast teraz mój posiłek, który składa się z dwustu pięćdziesięciu gramów piersi z kurczaka, sześćdziesięciu gramów makaronu i trochę pomidorów. Także no, mamy tutaj jakieś pięćdziesiąt gramów węglowodanów, pięćdziesiąt gramów białka bez tłuszczu, bo robiłem akurat mięso wczoraj w piekarniku i na dzisiaj mi zostało, także zabieram się. Swoją drogą powiem Wam, że Łukasz powiedział sam, zresztą to też zauważyłem, że podszedłem do tej redukcji trochę jak żółtodziób, bo chciałem szybko, mocno ściąłem kalorie i, i finalnie doszedłem do wartości właśnie tam powiedzmy, nie wiem, dwieście gramów węgli w dni nietreningowe, co no, na ten moment uważam trochę za głupie. Można było to spokojnie ciągnąć na, na wyższych kaloriach, ale tak to jest, jak się zakłada na przykład, że chce się zrobić coś bez stresu i na spokojnie, bez żadnej presji, a jednak z tyłu głowy ta mentalność taka sportowa, zawodnicza doprowadza do momentu, w którym i tak łapiesz się na tym, że jednak tą presję sobie stworzyłeś, Zrobiłeś troszeczkę inaczej niż sobie zakładałeś i, i finalnie kończy się właśnie to tak jak u mnie. Natomiast nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo oczywiście to też jest jakaś forma jakby nauki i poznawania swojego organizmu. Także czasami warto też popełnić jakieś błędy po to, żeby wyciągnąć sobie później z nich wnioski. Dobrze, że mam jutro do fizjera, bo już sam nie mogę ze sobą wytrzymać, a teraz jest godzina czternasta. E, powiedzmy, ogarnąłem swoje e, wszystkie maile, obowiązki e, i biorę się za swój trzeci posiłek, którym będzie kleik ryżowy z izolatem e, i tutaj być może, nie wiem, jakiś owoc prawdopodobnie, nie dużo, bo, bo dużo makro tutaj i węglowodanów nie ma. I mamy tutaj sześćdziesiąt gramów kleiku, akurat tyle miałem w końcówce paczki, więc już nie chciało mi się tego zostawiać i tyle zostawiłem, powiedzmy te dziesięć gramów wielkiej różnicy mi nie zrobi, sto gramów truskawek i no, dosłownie odrobina przyprawy do piernik, do owsianki takiej z Lidla, która jest z firmy Prymat. I ostatnim razem też pod ostatnim chyba wideoblogiem poprosiliście o to, żeby nagrać, jakie są koszta związane z wyjazdem, więc znaczy, czy tam z przygotowaniem do zawodów. I zaraz zrobię sobie posiłek, siadam przed komputer i dla Was to oczywiście robię, więc sobie porozmawiamy o tym, ile trzeba wydać pieniędzy na to, żeby przygotować się do zawodów sylwetkowych. Okej, wróciłem do Was już z wyliczeniami i, i ze wszystkimi cyframi. Także przejdziemy sobie przez te wyliczenia w kontekście takim pięciomiesięcznego okresu przygotowania. Oczywiście można założyć dłuższy okres i generalnie każdy, kto się przygotowuje, to nie przygotowuje się pięć miesięcy, chociaż, chociaż są też tacy ludzie, tylko jednak większość zakłada taki okres na przygotowanie, że to będzie no, dwanaście miesięcy, pełny rok, czyli pełny okres masowy, albo nawet i dwa, jakiś minikat i, i redukcja, tak? No ale okej, ja założyłem takiego stricte, stricte prepa, który trwa dwadzieścia tygodni, czyli pięć miesięcy, tak jak wspomniałem, i powiedzmy przyjąłem takie średnie wartości, jeśli chodzi o wydatki, czy to jedzenie, suplementację i, i tak dalej. Zacznijmy sobie może od jedzenia. Tutaj e, ja na przykład na jedzenie wydaję około tysiąc pięćset złotych miesięcznie, tak? W takim okresie jak jestem teraz. E, w sumie nieważne w jakim jestem okresie i tak wydaję tyle pieniędzy na jedzenie, tak? E, więc no to już sami macie, jaka to jest e, kwota, powiedzmy w perspektywie sześciu miesięcy, tak? pięciu miesięcy. To jest, e, jeśli wydajemy, no ja akurat tutaj napisałem e, tysiąc, tysiąc dwieście złotych, tak? I od tego, od tych wartości będziemy wychodzić, czyli e, za pięć przygo-, za pięć miesięcy przygotowań na jedzenie wydajemy sześć tysięcy złotych. Do tego dochodzi nam suplementacja. Oczywiście w suplementacji jest taka kwestia, że nie e, miesiąc w miesiąc oczywiście wydajemy taką samą kwotę, tak? Bo niektóre suplementy starczają na dłużej, niektóre na mniej, ale też przyjąłem, że jest to około tysiąca złotych miesięcznie, biorąc pod uwagę na ten moment e, ceny suplementów oraz ile tych suplementów schodzi w późniejszym czasie, jaka dochodzi profilaktyka już w tej, w tym okresie przygotowań, taka prozdrowotna, tak? Czyli to jest kolejny tysiąc i kolejne od czterech do pięciu tysięcy złotych do, do całej spuli tych pieniędzy, które wydajemy. No i oczywiście trener, tak? To są trzy niezbędne elementy, znaczy jest jeszcze jeden niezbędny element i jest to ten element środków, ale na tym nie będę się opierał. Niech każdy sobie zwizualizuje mniej więcej, ile sam wydaje i doliczy do końcowej tej kwoty, którą ja przedstawię. Trener na ten moment to jest taka, no nie wiem, powiedzmy kwota rzędu od trzystu do pięciuset złotych miesięcznie, tak? Ja tutaj przyjąłem czterysta złotych miesięcznie, bo, bo sam tyle gdzieś powiedzmy biorę między innymi i to jest kolejne dwa tysiące do, do wszystkiego, czyli gdybym miał podsumować te trzy elementy, jedzenie, suplementacja i trener, to mamy tutaj sześć tysięcy złotych na jedzenie, cztery, od czterech do pięciu tysięcy złotych na e, suplementację i dwa tysiące złotych na trenera, tak? To jest w perspektywie pięciu miesięcy. Mm. Do tego, ok, załóżmy, przebrnęliśmy już przez ten okres przygotowań, tak, przychodzi nam dzień zawodów i tutaj też te koszty nie są małe tak naprawdę, bo, bo trochę się tego zbiera, też w zależności od tego, kto na jakim standardzie chce nocować, kto czym jechać, kto w ilu kategoriach wychodzić i, i tak dalej, ale też zaraz o tym opowiem, więc wychodzi to tak, że zaczniemy sobie może od, od licencji, tak? Licencja kosztuje pięćdziesiąt pięć dolarów, czyli około dwieście sześćdziesiąt złotych, jeżeli ktoś płaci wcześniej e, przez internet, jeżeli nie, no to tam chyba trzysta złotych można zapłacić na miejscu taką licencję e, i w tej licencji jest pięćdziesiąt pięć dolarów plus opłata manipulacyjna, bo przed chwilą to doczytałem. Także mamy, ok, zaokrąglimy, trzysta złotych licencji takiej N P C, którą wykupuje każdy, tak jak w każdej innej federacji. Do tego dochodzi oczywiście brązowanie. Dwa dni za, za nałożenie brązera to jest koszt trzysta pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo dochodzi nam bilet dla trenera na backstage, czyli koszt sto pięćdziesiąt złotych. No i te wpisowe, o których mówiłem, w zależności od tego, kto w ilu kategoriach będzie startował, to wygląda to tak, że First Timers, pierwsza kategoria, pierwsza dywizja, kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych i każda kolejna sto pięćdziesiąt. Z tym, że załóżmy, że jest osoba, która będzie wychodziła w First Timers, w Beginnersach i w Novice po jednej kategorii, tak? Czyli na przykład kulturystyka, bo, bo niektórzy mają tak, że wychodzą i w Classic Physique, i w kulturystyce i tak dalej, te kwoty się oczywiście zwiększają, ale przyjmiemy te trzy kategorie, trzy dywizje i wychodzi to tak, dwieście pięćdziesiąt złotych bodybuilding w First Timers, dwieście pięćdziesiąt złotych bodybuilding w Beginners i trzysta złotych Bodybuilding w Novice. Jeżeli chcemy wystartować jeszcze w kategorii Open, jeżeli wygramy na przykład overalla, to trzeba zapłacić dodatkowo jakąś tam kwotę. Akurat tego nie sprawdziłem, nie wiem dlaczego. I teraz już nie będę szukał, bo za dużo czasu mi to zajmie. Ale z tych wszystkich tutaj kwot, które podałem, na sam dzień zawodów, na samym powiedzmy trzy dni, tak, no bo to jest, no nawet nie, no tak, no powiedzmy trzy dni, bo trzeba być na weryfikacji, plus dwa dni zawodów, a weryfikacja zwykle jest w piątek, dzień przed zawodami, jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych i to jest bez noclegu, tak? Nocleg też w zależności od tego, kto w jakich standardach chce mieszkać. Przyjąłem taką, nie wiem, kwotę na te dwa dni pięćset złotych, czyli mamy już dwa tysiące pięćset, dwa tysiące sześćdziesiąt złotych. No i oczywiście paliwo, ja na przykład policzyłem sobie tutaj, gdybym chciał przyjechać z Wrocławia do Marek, w dwie strony osiemset kilometrów, gdzie powiedzmy, no nie wiem, mój samochód przy takiej no ciut szybszej jeździe spali mi dziesięć litrów na sto kilometrów, czyli osiemdziesiąt litrów i, i to przy obecnej cenie paliwa wychodzi jakieś tam powiedzmy sześćset złotych, tak? I teraz uwaga, całość, końcowa kwota, podliczając wszystkie te elementy tutaj, oczywiście bez środków w dalszym ciągu, za okres pięciu miesięcy przygotowań wynosi czternaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Za pięć miesięcy czy to jest mało? No nie, powiedziałbym, że nie. <laughs> Jest to dużo, biorąc pod uwagę, że jest to sport, który jest tak naprawdę też bardzo mało dochodowy. Dla większości osób tak naprawdę tylko i wyłącznie jest to pasją, żadną formą zarobku i prawdopodobnie większość też, to znaczy no, no tak, zdecydowana większość nie czerpie z tego jakichś tam większych profitów, ponieważ na przykład pracują w zupełnie innych branżach i tak dalej i robią to tylko i wyłącznie z tego, że to kochają. To biorąc pod uwagę te pięć miesięcy, to jest naprawdę dużo pieniędzy. No doliczmy oczywiście tutaj jeszcze, powiedzmy, no nie wiem, kwotę całościową pięć tysięcy złotych za, za S A A i mamy dwadzieścia koła za pięć miesięcy przygotowań i za to, że jesteśmy, powiedzmy tam, nie wiem, łącznie pół godziny na scenie. Hmm, oczywiście te koszta rosną, jeżeli ktoś wybiera się za granicę, tak, bo trzeba e, jakby doliczyć jeszcze do, przelot, e, no zamienić walutę nie w złotówkach, tylko na euro bądź też dolary, w zależności od tego, gdzie się wybieramy. Głównie na, na, na powiedzmy na euro, tak? Chociaż większość opłat jest wnoszonych w dolarach, no to czyli na euro i na dolary. I jak widzicie, no niby taki niepozorny sport, a jednak sporo pieniędzy trzeba na to wydać. I bierzcie pod uwagę teraz na przykład to, że ktoś startuje na przykład, nie wiem, w roku pięć razy, tak? Czyli takie piętnaście tysięcy razy pięć, powiedzmy, no nie? No może nie aż piętnaście tysięcy, ale spokojnie myślę, że dodatkowe Takie dziesięć tysięcy można byłoby do tego jeszcze dorzucić. Za tą kwotę już jest całkiem spoko samochód, tak? Jeśli ktoś powiedzmy te pieniądze by odkładał i, i sobie gdzieś tam zbierał, no to powiedzmy za te trzydzieści pięć tysięcy czy tam trzydzieści, no można kupić samochód sobie, tak? Czy, czy nie wiem, coś innego. Także no, sami widzicie, jak to wygląda. Drogi sport, jeśli ktoś nie ma wsparcia żadnego, czy nawet suplementacyjnego, czy coś w tym rodzaju, to ciągnie po kieszeni. Okej, jest za piętnaście trzecia, ja powoli się zbieram z domu i lecę po Bartka do żłobka. Czy uda mi się go od razu wciągnąć do samochodu, to się okaże, chociaż pogoda za oknem może zwiastować za chwilę to, że będzie padać, ale zobaczymy, co, co z tego wyniknie. Do zobaczenia niebawem. Właśnie powiem Wam, że tak jeszcze usiadłem do montażu vloga i DaVinci Resolve nie ogarnia chyba mojego starego Maca, więc będę musiał się przerzucić na nowszego. No ale siła wyższa i chyba wrócę do iMovie na ten moment, a zaraz sprawdzimy, jak aparat sprawuje się w ciemniejszym pomieszczeniu. Dobra, jestem w samochodzie. W sumie to palą się tylko dwie lampki takie, w zasadzie już zgasły. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało, jak się film wyrenderuje i wrzuci na, na YouTube, bo no tak naprawdę nie jest to jakiś turbojasny obiektyw w tym aparacie i no fajerwerków niestety raczej tutaj nie będzie, tym bardziej, że też optyka jest niewymienna. O, włącz światło. Włącz światło. Optyka jest stała i, i na pewno trzeba będzie doświetlać niektóre sceny, czy też momenty, albo szukać dobrego światła do tego, jak będę chciał nagrywać jakieś, nie wiem, inne ujęcia, tak? Dobra, wyjeżdżam, bo już jest dwadzieścia po trzeciej. Bartek tam pewnie tupie nogami w żłobku i, i się niecierpliwi. Co? Dałeś się ojcu przykupić za lizaka? Bartek? Dałeś? Jak widzicie, standardowy schemat. <laughs> To co, wracamy do domu? Nie, teraz nie.
Auto.
Co auto? Dobra, trzeba go zapakować i, i lecimy. Bartek, jedziemy do babci Basi w sobotę?
Tak.
Ta. Okej. A Bartek jest rozmyty, bo ja jestem na pierwszym tle, chyba że...
O, jedziemy do babci Basi? Okej. <laughs> Dobra, to na razie jedziemy do domu, do Lidla na zakupy jakieś szybkie. Do babci Basi zadzwonimy po trasie, czy możemy przyjechać, bo Basia ma całą sobotę makijażową w domu, więc może być ciężko pod tym względem, że Bartkowi się włączyła troszeczkę z powrotem mamoza i e, wolelibyśmy, żeby klientki e, no nie były świadkami rozpaczy i dramaturgii w domu. Oj! Ręce do góry! <laughs> Dobra, jedziemy. W ogóle e, pokażę wam, <laughs> bo sytuacja w Lidlu, poszedłem z Bartkiem jeszcze na zakupy po żłobku e, i zobaczcie sami, co w ogóle Bartek ma schowane w swoim autku, no nie? Patrzcie. Tak, to są, e, no, dla kobiet takie rzeczy i zacięła się kierownica, tak, że taki drążek od spodu, który e, kieruje, powiedzmy, kółkami z kierownicy, e, przesunął się, no i trzeba było to nastawić na swoje miejsce, więc podniosłem to auto do góry, nie wiedząc, że w środku są tampony, e, obróciłem je i te tampony na środku Lidla mi się wysypały. <laughs> A ja jakby no nieświadomy tego zacząłem po prostu grzebać pod autem, żeby ten drążek wsadzić na swoje miejsce, na, na to, na którym powinien być, a za chwilę zorientowałem się, że są do pozbierania wszystkie tampony, które Bartek dźwignął mamie i, i wziął je sobie do zabawy. Także taki właśnie psikus dzisiaj, z dzisiejszego dnia. I jesteśmy w domu, ja sobie właśnie będę robił swój kolejny posiłek. Bartek też pewnie coś, no Bartek je akurat, ale on obiad akurat ma przygotowany z wczoraj, a ja robię na bieżąco, więc zabieram się za mięso i warzywa, ponieważ wolę sobie następne, znaczy mam mało węgli, więc zostawię sobie na kolejny posiłek tą ostatnią porcję, którą mam. No. Przygotuję sobie od razu pół kilograma mięsa na te dwa posiłki, które jeszcze mam. Będą to dzisiaj, znaczy teraz akurat polędwiczki, bo w Lidlu już nie było fileta, co jest dziwne, bo jest no tak naprawdę środek tygodnia i godzina tam przed, po, siedem, po szesnastej było. Ale okej. I tu będzie pół kilograma właśnie tych polędwiczek z kurczaka, pół paczki warzyw mrożonych po włosku i, i to w zasadzie tak to będzie wyglądało. W sensie jeden posiłek będzie taki, że będzie tu pięćdziesiąt gramów białka i dziesięć gramów tłuszczów, a kolejny będzie pięćdziesiąt gramów białka i czterdzieści gramów węglowodanów, tak? Ale to jakby tam w późniejszej, tak? W późniejszym, w późniejszej kwestii. Wróciliśmy z Bartkiem z wycieczki krajoznawczej. Zbieraliśmy troszeczkę jarzębiny. I co, jest godzina dwudziesta w zasadzie, ja jem swój piąty posiłek, w którym te węglowodany, co wcześniej sobie odpuściłem, akurat teraz je będę miał i już Wam pokazuję właśnie, jak to wygląda.
Tak jak widzicie, mamy tutaj pięćdziesiąt gramów makaronu, dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa, no i te warzywa, które wcześniej też, też jadłem, tylko że bez węgli. I tutaj wychodzi jakieś też pięćdziesiąt gramów białka i czterdzieści gramów węglowodanów. Także ja się zabieram za jedzenie, Bartek sobie ogląda bajkę, jeszcze z godzina. Myślę, że posiedzimy i będziemy się szli kąpać. Ja jeszcze bym chciał zrobić cardio dzisiaj, ale przed snem, ponieważ rano nie robiłem, nie miałem na to czasu. Strasznie się te dzieci drą za, za oknem w ogóle. Więc jak Asia wróci ze swoich zleceń, to, to jeszcze wyjdę na takie mm, przedsennowe cardio. I co? No i, i tyle, nie? Tak się kończy właśnie nasz daily vlog. Strasznie się drą te dzieci. Tak się kończy ten daily vlog. Miejmy nadzieję, że ujrzymy światło dzienne i, i że no, będzie miał jakiś odbiór.